Witam serdecznie. W tym filmie pokażę Wam, jak łatwo zresetować napęd cztery razy cztery w Jeepie Commanderze i Jeepie Grand Cherokee ze skrzynią biegów Quadra Drive dwa. Tak się dzieje, że przez spadki napięcia albo czasami na moment gdzieś jest przerwa na łączach i wtedy skrzynia wchodzi nam jakby w tryb awaryjny i pojawia się komunikat, że trzeba przeprowadzić serwis napędu cztery razy cztery. Specjalnie do filmu wziąłem, tak zrobiłem, żeby to się stało. Odpalamy. Teraz tak. Włączamy tutaj na neutralny, tak. I chcemy teraz tak, tu będę ciągnął i pojawia nam się Allrad Antrieb Wartung. Już teraz pokazuję, co trzeba zrobić, żeby pozbyć się tego wrednego komunikatu. Dobra. Wyłączamy. Otwieramy skrzynkę z bezpiecznikami, tą dłuższą. I wyjmujemy na moment bezpiecznik numer dwadzieścia pięć. Tutaj mamy na spisie go. dwadzieścia pięć to jest ten. Wyjmujemy go. Idziemy teraz do samochodu. Teraz przy przekręceniu kluczyka natychmiast powinien nam się włączyć komunikat, że napęd cztery razy cztery trzeba naprawić. Odpalamy samochód. Ja robię to tak, że biorę na neutralny. Próbuję włączyć napęd cztery razy cztery. Robię z powrotem. Wyjmuję kluczyk. Idziemy z powrotem do bezpieczników. Wkładam ten bezpiecznik. Znowu do pojazdu.
Na neutralny włączamy. Proszę spojrzeć. Wchodzimy w tryb cztery razy cztery. Wyłącza nam się E S P, trakcji, yy, kontrola trakcji. Mamy komunikat, komunikat, że załączony jest reduktor, plus załączają się blokady przedniego i tylnego mostu. I to by było na tyle. I tak jeździmy i za parę miesięcy może znowu przy próbie włączenia napędu na cztery znowu nam się zapali. Teraz wyłączam z powrotem. Zgasło. Kontrola trakcji powinna też zgasnąć. Właśnie to się stało. Napęd jest zresetowany. Można jechać w teren, się bawić. I przypominam jeszcze raz. Dłuższa skrzynka z bezpiecznikami. Bezpiecznik numer dwadzieścia pięć. To jest ten. Wyjmujemy go, odpalamy samochód, włączamy neutralny bieg, próbujemy włączyć napęd cztery razy cztery, z powrotem na parking, wyłączamy, wkładamy bezpiecznik, napęd zresetowany jest. Przy pojawieniu się komunikatu tego typu odradzam jazdę od razu do pierwszego lepszego warsztatu na serwis. Proszę spróbować najpierw tej metody, bo prawdopodobnie jest tak, że przez moment gdzieś było, była przerwa w obwodach elektrycznych i prawdopodobnie dlatego wchodzi ten błąd wtedy. A wiadomo, u nas bardzo mało ludzi zna się na pojazdach amerykańskich, dlatego u nas w Polsce jest tak, że generalnie się narzeka na pojazdy amerykańskie, bo po prostu nikt nie, nie zna się na nich, a ci, co się znają, jest ich bardzo mało, cenią sobie tą wiedzę, no i bardzo dobrze, bo sami musieli do niej dojść. Więc najpierw proponuję sobie zresetować w ten sposób ten napęd. Yy, jeszcze nigdy mi się nie zdarzyło, żeby, bo mój znajomy też ma Jeepa, poprzedni mój kumpel też miał Jeepa yy, Grand Cherokee'ego. Jeszcze nigdy się nie zdarzyło, żeby ta metoda nie, nie zadziałała.
I najpierw trzeba zrobić to, ponieważ u nas warsztaty i mechanicy to są głównie, jak ja to mówię, <clears throat> nie mechanicy, tylko wymieniacze części. Pojedziecie do warsztatu, powiedzą wam, że trzeba wymienić <clears throat> w przednim dyferencjale albo w tylnym dyferencjale, dyferencjale włącznik blokady, a nie daj Boże, jak któryś wpadnie na pomysł, żeby wymienić silniczek sterujący przy reduktorze, który po znajomościach potrafi kosztować od pięciuset euro w górę. Więc najpierw ta metoda i jeździmy dalej sobie w terenie i cieszymy się naszymi pojazdami. Dziękuję za uwagę. Jeśli film się podobał, łapki do góry. Jak komuś się podoba, można zasubskrybować mój kanał. Raz na jakiś czas będę coś dodawał. Mam nadzieję, że te informacje będą przydatne. I widzimy się w terenie.